Proszę Państwa, to, co się dzieje w naszym kraju, to my nie jesteśmy już w naszym kraju, jesteśmy po prostu białymi murzynami dla nich. Oni tylko z nas ściągają podatki, w szkole dzieci.
Złotych, w Senacie kilkadziesiąt tysięcy złotych, w ministerstwie w Warszawie na proteście pod parlamentem, gdzie po raz pierwszy zmusiliśmy posłów do pracy uczciwej w piątek do godziny 17. Byli z nami policjanci. Najpierw ich ograbiono z emerytur, a później nas, pracowników. Witam tu dzisiaj Związek Zawodowy Policjantów z przewodniczącym Zbyszkiem Jagiełłą. Witam i pozdrawiam koleżanki i kolegów.